Na samym początku jeszcze przed samym materiałem zachęcam Państwa do wejścia na stronę finansowa edukacja kropka com w zakładkę Forum Discord. Jest to nasza najnowsza praca, tak naprawdę jedyna praca, którą obecnie mamy, która jest stare, stale aktualizowana i tam poruszamy wszelkie tematy związane z rynkiem kapitałowym, od omówienia poszczególnych sektorów, jak do tego podchodzić, które sektory są ważniejsze, które mniej, w jakiej fazie hossy, po budowę portfela, przykładowe portfele inwestycyjne od rynku chińskiego, rynków rozwijających się, po rynek europejski, czy też globalny rynek akcji, oczywiście uwzględniając Stany Zjednoczone, strategie E T F, najlepsi zagraniczni brokerzy i aplikacje fintech oraz banki zagraniczne. No i mój ulubiony temat, czyli rozwinięcie tematu cykli rynkowych i cykli politycznych, jak do tego podchodzić, jak to wykorzystywać z podziałem na poszczególne państwa, rynki, jak to wykorzystać z punktu widzenia inwestora indywidualnego. Dlatego zachęcam Państwa do wejścia na stronę Finansowa Edukacja. W każdym tygodniu jest co najmniej jeden materiał większy na Discordzie, więc jest to idealna okazja, żeby mo-, mogli Państwo zdobyć dodatkowe informacje, które mogą dać przewagę, większość z nich daje przewagę w inwestowaniu i myślę, że każdy inwestor niezależnie od poziomu doświadczenia będzie tą pracą zainteresowany. Dlatego zapraszam, finansowa edukacja kropka com, zakładka forum Discord. Witam serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj omówimy różne wiadomości, między innymi wyrok sądu i to nie byle jakiego wbrew powszechnej opinii, bo jest to sąd, który ma prawa federalne. Czyli precedens zachodzi tutaj, jeżeli wyrok będzie prawomocny. Sąd zajmujący się handlem w Stanach Zjednoczonych oznajmił, że działania Trumpa są nielegalne. Oczywiście będzie, jest kwestia apelacji i już w ramach e, apelacji następny sąd może tymczasowo unieważnić działalność poprzedniego sądu, ale wyroki dalsze będą wiążące. Pamiętajcie o tym Państwo, więc dzieje się to, o czym mówiłem. Impas działa nadal, wbrew powszechnej opinii, i on będzie działał.
Więc przygotujcie się na to, że działania Trumpa zostaną prędzej czy później zablokowane i Trump sam na siebie kręci yy, bata. I na następnych prezydentów, bo odkręcenie tego wyroku Sądu Najwyższego będzie na dalszym etapie problematyczne. Łatwo jest coś zablokować, ograniczyć władzę prezydencką, ale ciężej jest później doprowadzić do odwrócenia tego. Mamy długą historię ograniczania władzy czy wyroków Sądu Najwyższego. Czasami to jest kilkadziesiąt lat, zanim to dojdzie realnie do skutku. Więc no, Trump zrobił niesamowitą głupotę, ale związanie impasu jest dobre. Im więcej jest jasności i braku wykorzystywania poszczególnych starych ustaw o stanie wyjątkowym, tym lepiej dla nas. Żeby prezydent nie czuł się za bardzo jak król. A tak jest w przypadku Trumpa, co moim zdaniem tworzy ryzyko recesyjne. Nie wiem, czy akurat teraz, w przeciągu tego roku, ale wprowadzanie, likwidacja ceł zmniejszy efektywność wydatków inwestycyjnych firm, może dojść do małej, krótkiej recesji w Stanach. Na razie nic na to nie wskazuje. Jak wejdziemy na nowe szczyty, szansa na to wynosi zero. Mówię o rynku amerykańskim. Jak nie wejdziemy w tym roku, nie wejdziemy w czerwcu na nowe szczyty, najpóźniej w lipcu, a to już będzie alarmujące, to znaczy, że działania Trumpa są recesjogenne. Mogą stworzyć ten negatywny scenariusz niestety. I za to nie poradzę. To jest część rachunku. Pytanie, które firmy ucierpią najbardziej? No te, które są uzależnione w ramach sprzedaży, resale'u czy, czy produkcji od zewnętrznych podmiotów. Stany Zjednoczone to jest jedna czwarta globalnej gospodarki, a nie trzy czwarte. Więc te trzy czwarte będzie handlowało między sobą na starych zasadach, a ta jedna czwarta chce ustalać nowe zasady, co może skończyć się źle. Bo Stany Zjednoczone korzystają z globalizacji wbrew powszechnych yy, kłamstwie, które jest omawiane przez specjalistów w Polsce, takich jak pan Bartosiak. Oni nie rozumieją, czym jest deficyt handlowy. I tutaj to jest wy- akurat wymagana znajomość podstaw ekonomii, że jeżeli ja sprowadzam jakieś dobra do Stanów Zjednoczonych, które nie są tam produkowane i firmy to masowo robią, uzyskuję zysk z złożenia tych dóbr, przetworzenia tych dóbr, to zazwyczaj te środki, które zarobię, inwestuję w Stanach Zjednoczonych. I to zwiększa nam deficyt. Nagrywałem tak zwany handlowy, nagrywałem o tym tyle materiałów, że akurat dzisiaj nie będziemy tego tak dokładnie omawiać, ale zapoznajcie się z Państwo, z czym jest deficyt handlowy i porównajcie sobie okresy wzrostu deficytu handlowego i wzrostu P K B. Ja wiem, że nikt, w dzisiejszych czasach nikt nie wierzy w żadne dane, nawet w P K B. I to nie są idealne dane, a mamy inne dane dotyczące bogactwa społeczeństwa. Społeczeństwo amerykańskie jest bardziej skrajne. Ja to widzę też na co dzień. To, to jest jakby kwestia jasna dla mnie, ale dla wielu osób nie. I tak naprawdę Polacy bardzo mało wiedzą o gospodarce amerykańskiej. Bardzo. Ekonomiści polscy tym bardziej. Bo ekonomiści w ogóle mało wiedzą o czymkolwiek, na jakikolwiek temat. Eee, więc chcę, żeby Państwo o tym pamiętali, oglądając różne analizy. I należy tutaj doszukiwać się bardziej szczegółowych analiz. Nie jest to tak proste, jak wszyscy myślą, że jest. I na razie no ja oceniam negatywnie prezydenturę pana Donalda Trumpa, bo przynosi więcej niepewności i kosztu niż zysku. To się może zmienić. Ale rynek akcji wycenia wszystkie powszechnie znane informacje. Więc już sam rynek wskazuje nam faktyczne, pozytywne i czy negatywne działania. No i widać, że one są bardziej negatywne niż pozytywne. Oczywiście w czasach krytykowania wszystkiego ludzie, którzy nie wiedzą, czym jest rynek akcji, mówią, że rynek akcji nie przewiduje niczego w tak zwanym kapitalizmie finansowym, bo oni, oni nie rozumieją nawet pojęcia kapitalizm finansowy, który też jest oderwany od rzeczywistości, bo powszechna mądrość mówi, że pieniądze w czystej postaci powstają z powietrza bez jakichkolwiek kosztów ukrytych. Pośrednich, bezpośrednich, dodatkowych, co jest absurdalne, bo tutaj należałoby wrócić do koncepcji cyklu kredytowego i do tego, i dlaczego tak jest, a nie inaczej. Dlaczego różnymi metodami kreacja pieniądza, wyciąganie pieniędzy z systemu zabiera te pieniądze z jednej części gospodarki, przerzucając na drugą część, czyli tworzymy zwycięzców i przegranych taką metodą, ale nie tworzymy w rzeczywistości nowych pieniędzy, bo one by powstały w taki lub inny sposób, czy zawsze nie. Jednorazowe wydarzenia mogą wpłynąć na akcję kredytową i działalność banku centralnego. Jako ostatniego pożyczkodawcy może być w takiej sytuacji yy, Uzasadniona. Ale to są wyjątki. One nie są czymś, co powtarza się regularnie. Ale tworząc skróty myślowe, łatwiej jesteśmy w stanie wytłumaczyć sobie na tak zwany chłopski rozum rzeczywistość. Pojawią się materiały merytorycznie o inwestowaniu, taka stara seria, która była na kanale. Będziemy to tłumaczyć, ale tłumaczenie tego nie przynosi rezultatów merytorycznych, bo zawsze pojawia się trzydzieści komentarzy, które będą negowały tą rzeczywistość, pomimo że no, wykresy i źródła są jasne, są pokazywane w tych materiałach. Ale ile ja już nagrałem materiałów o cyklu kredytowym i o tym, jak działa rentowność obligacji. I nadal ludzie zachwycają się lub obawiają się wzrostu rentowności obligacji. Czasami wzrost może być zły, czasami dobry, kiedy, dlaczego, omawiałem to wielokrotnie, ale nadal ta historia jest powtarzana, pomimo że jest powszechnie znana i wykluczamy zasadę powszechnej informacji, że rynek wycenia wszystkie powszechnie znane informacje, więc jeżeli wszyscy o czymś mówią, jest to powszechna informacja, to na pewno jest wyceniona. W lepszym lub gorszym stopniu, ale gra pod wycenioną informację ma tylko sens, jeżeli my wiemy coś, czego inni nie wiedzą. Lub uważamy, że lepiej interpretujemy rzeczywistość. A długa historia pokazuje, że w rzeczywistości zazwyczaj tak nie jest. Zazwyczaj źle analizujemy rzeczywistość. W ramach konsensusu, czyli konsensus analityków, ekonomistów, źle przewiduje przyszłość. I to jest widoczne za każdym razem, w każdej analizie, w każdej dziedzinie życia, nawet w świecie tak zwanej nauki. Widzimy, że przewidywanie przyszłości jest znacznie trudniejsze niż mogłoby się wydawać. To samo tyczy się oczywiście rynku akcji. Więc, robiąc takie szybkie podsumowanie, ma to z całą pewnością istotne znaczenie ten wyrok. Będziemy dalej obserwowali tą rzeczywistość. No i zobaczymy, czy coś w tej kwestii się zmieni. Kolejna rzecz, wyniki Nvidii. Fakty są takie, że Nvidia nie musi przewidywać niczego. Może przewidywać stopy zwrotu w niektórych segmentach, ale ona jest mniej cykliczna niż inne segmenty. Więc nie bierzcie Państwo pod uwagę wyników Nvidii jako prognostyk innej rzeczywistości dla rynku półprzewodników. To jest wspaniały biznes duży, który może rosnąć dalej i dalej, i dalej, i dalej, bo ma segment centrów danych nie jest tak cykliczny jak na przykład gaming. Ja nie jestem fanem gamingu w segmencie półprzewodników, bo on jest cholernie cykliczny. Będziemy mieli niebawem na przełomie dwudziestu czterech miesięcy większą ilość premier w tym segmencie. Co prawda ja nie jestem graczem, nie jestem fachowcem od gamingu.
Ale ten segment może zachować się lepiej. Natomiast są, wyniki są standardowe i one nie przewidują stóp zwrotu w kategorii tygodnia, miesiąca, dwóch miesięcy, z wyjątkiem jakichś firm, gdzie te oczekiwania były załamane na skraju bankructwa. Pojawia się jednorazowe wydarzenie, które wcześniej nie było powszechnie znane. Ale te zjawiska są częściej na małych firmach niż na dużych. Duże firmy są raczej kierowane cyklami ekonomicznymi, politycznymi i cyklami związanymi z sentymentem, a nie z krótkoterminowymi wynikami, które powodują szum informacyjny. I my chcemy z góry interpretować, czy to jest dobre, czy złe, zapominając, że rynek wycenia powszechnie znane informacje. I to, że firma ma lepsze lub gorsze dane, z dużym prawdopodobieństwem wcześniej zostało wycenione. Dochodzi do skorygowania rzeczywistości. Ale dla nas to nie ma znaczenia, chyba że ktoś jest traderem. Dla nas ma znaczenie, czy te trzy czynniki wpływające na wycenę wartości firmy przełożą się na lepszą przyszłą rzeczywistość, czy na gorszą. Nadal ten segment ma możliwość wzrostu. Nvidia nie będzie, nie wpływa na przykład akcję A M D, ale na akcję Broadcoma wpływa. Bo to są segmenty z podobnymi marżami brutto i z y, podobnym modelem sprzedażowym, ale to też wymagałoby bardziej szczegółowej analizy w tym kontekście. W celu zrozumienia tego, jak to ten proces sprzedażowy wygląda, to nie jest takie proste. Natomiast nieźle to, to jest nadal wspaniały biznes, mniej cykliczny segment motoryzacyjny, jest mały gaming, trochę wzrósł, ale nadal to nie jest duża część. Cieszymy się z tego, bo nie chcemy bardzo cyklicznych firm, chyba że zakładamy, że gospodarka amerykańska zachowa się lepiej niż oczekiwano, jest to możliwe, ale bardziej ryzykowne. Jest to teraz bardziej możliwe niż na początku tego roku. Bo na początku roku uważano, że będzie zupełnie inaczej. Że będzie lepiej niż oczekiwano, doszło do negatywnej niespodzianki i teraz my, wychodząc z tej negatywnej niespodzianki, wierzymy, że może będzie lepiej niż oczekiwano. Ale to wymaga czasu. My potrzebujemy wyborów średniookresowych, żeby trochę związać ręce republikanom. Oni się otrzą- muszą się otrząsnąć z tego swojego trochę nieprzemyślanego działania. Mówiąc trochę, to używam, eufem-, używam no takiej formy bardziej łagodnej. Republikanie zrobili złą robotę. Tak zwani trumpiści przede wszystkim, bo duża część republikanów zwraca uwagę, że te działania Trumpa są negatywne bardziej niż pozytywne. Natomiast sama Nvidia też nie mówi nic o rynku akcji amerykańskim, pomimo że to jest duża firma, naj-, największa na świecie obecnie. Dlatego, bo ona jest specyficzna. Firmy o kapitalizacji powyżej biliona dolarów w Stanach i w okolicach biliona lub więcej nie zachowują się jak szeroki rynek akcji. W kontekście zachowania zysków i przychodów i marż. Mają znacznie częściej większe marże, większy udział w rynku, większe przewagi konkurencyjne.
Więc to też nie przewiduje wzrostu gospodarczego, bo nas obchodzi ta część bardziej cykliczna. Bo tam powstaje akcja kredytowa i też coś, co ja nazywam inflacją monetarną. Wiem, że dzisiaj wychodzimy z różnych tematów w inne tematy, ale myślę, że to jest dodatkowo ważna informacja. Więc wygląda to całkiem nieźle, ale nie ma to tak dużego znaczenia, jak ludzie myślą, że ma. Wydatki personalne też nie są tak ważne. Też nie przewidują rzeczywistości lepsze, gorsze. Ważniejsze rzeczy będziemy, zresztą to widać po tym wykresie, ważniejsze rzeczy będziemy omawiali za chwilę. Ważniejsze jest ocena sentymentu małych firm, bo wyceny nie są ważne, wyceny nie przewidują stóp zwrotu. Były wysokie oczekiwania wobec yy, konsumenckie, one zostały załamane, są jeszcze gorsze niż wcześniej przez mechanizmy wielkiej rezygnacji i tego, że konsumenci obawiają się wyższych cen. Działania Trumpa miały charakter negatywny i no, Trump jest dzisiaj bardziej znienawidzony niż w przeszłości tak naprawdę, bo konsumenci obawiają się swojej przyszłości, co może wpływać na dobra nie pierwszej potrzeby i dlatego my widzimy wzrost w segmentach pierwszej potrzeby, gdzie rynek wynagradza przewidywalność przychodów. Ta przewidywalność przychodów jest wynagradzana wzrostem wartości firm. Więc dobra nie pierwszej potrzeby amerykańskie są bardziej ryzykowne, są bardziej podatne na działania Trumpa, ale niektóre firmy mogą być okazją. Tutaj trochę yy, wykres od dwa tysiące dziewiątego, natomiast to jest ciekawa rzecz. Przepływy kapitału w poszczególnych sektorach widzimy pewne skorygowanie w technologii, ale ono moim zdaniem nie jest tak ważne, biorąc pod uwagę zachowanie rynku amerykańskiego ze względu na to, jak sentyment tam fluktuował. Ta fluktuacja sentymentu trochę nam zaburza rzeczywistość i my to widzimy w danych Bank of America, które omówię niebawem, albo już omówiłem, w zależności kiedy Państwo ten film obejrzycie na Discordzie. To są bardzo ważne dane. Jedna z najważniejszych. Na podstawie tych danych możemy lepiej przewidywać rzeczywistość gospodarczo-ekonomiczną, polityczną na poziomie właśnie cykli związanych z sentymentem, cykli związanych z kredytowych czy cykli yy, politycznych. Natomiast pomimo bardzo dużo złych informacji, inwestorzy nie są w stanie trzymać tak dużo negatywnego sentymentu i rzeczywistość częściej jest bardziej pozytywna niż oczekiwano. I ten spread, ta różnica pomiędzy negatywną rzeczywistością, którą oczekiwano, a rzeczywistością, którą my możemy dzisiaj zmierzyć, stanowi możliwość dla wzrostu rynku akcji. Więc ja nadal widzę potencjał w rynku amerykańskim, tylko bardziej ostrożnie niż w reszcie świata. Trzeba być dzisiaj bardziej ostrożnym, ale będziemy znacznie bardziej agresywni po wyborach średniookresowych, które są w dwudziestym szóstym roku.
Bo dopóki ta polityka jest tak prowadzona, jak jest, republikanie na pewno stracą znacząco. Dziękuję za uwagę. Zachęcam do wchodzenia na stronę i do oglądania następnych materiałów.